Moi kochani, jest rok 1858. Londyn. Wszyscy biją na alarm. Ta miza zamienia się w rzekę Gnoju. Mówi się o tak zwanym śmierdzącym problemie Londynu. Ilość powozów końskich, prawie każdy bogatszy mieszczanin miał konia, miał powóz, doprowadza do tego, że w Londynie nie da się żyć. Ludzie się zastanawiają, czy się wyprowadzić, co zrobić. Nie przewidują tego, że za dwa lata. W 1860 roku ktoś wymyśli silnik spalinowy, powstają samochody i sytuacja radykalnie się odmienia. Ludzie byli załamani, myśleli, że to już koniec, że będą musieli się wyprowadzać. My dzisiaj również stoimy przed różnymi problemami, zwłaszcza dzisiaj w naszym polskim kościele. Problem przyszłości lekcji religii w szkole, problem serc dzieci i młodzieży i grozi nam załamanie. Grozi nam to, że upadniemy na duchu, tymczasem i, i to nas paraliżuje, że Mamy pokusę, żeby nie wrzucić tego ziarenka. Tymczasem Ewangelia, która sprawdza się przez 2000 lat, uczy nas, że trzeba zrobić to, co w mojej mocy, a resztę zostawić Panu Bogu. Działanie Pana Boga w Jego królestwie podobne jest do małego ziarenka, które ktoś wrzucił w ziemię. I obojętnie, że ten człowiek śpi, czy czuwa, je, czy pije, czy cokolwiek innego robi, Królestwo Boże się rozwija Bożą mocą. Ta Ewangelia sprawdza się w historii. A jeśli rozważasz. Zasubskrybowanie naszego kanału to właśnie teraz jest dobry moment, żeby to zrobić.